Do tradycyjnego święta Rękawki pozostał niecały tydzień. Wczoraj w Centrum Kultury Podgórza odbyła się wyjątkowa konferencja prasowa poświęcona temu świętu. Rozmawialiśmy o historycznym tle wydarzenia, tysiącleciu Korony Polskiej, samej osadzie i tym, jak jest ona przygotowana oraz stałych elementach programu. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, jakie udogodnienia przystosowane będą dla osób z niepełnosprawnościami, które przyjdą na Kopiec Krakusa. Zapraszamy do obejrzenia relacji z konferencji, a także zajrzenia za kulisy powstawania gadżetów Tradycyjnego Święta Rękawki i wysłuchania jednej z twórczyń, która opowie o całym procesie. Serdecznie zapraszamy.
Drużyna Wojów Wiślańskich Krak, to co zawsze podkreślam, może niektórzy nawet uważają, że zbyt namolny jestem, ale oczywiście współorganizator święta tradycyjnego Święta Rękawki od samego początku. Zapytano mnie, jak przygotowania. Przygotowania idą bardzo, bardzo, bardzo i burzliwie, ale też i tak mocno, dlatego że odbywają się i te spotkania związane z walką, po to, żeby być w jakiejś takiej formie, chociaż troszeczkę po świętach, wiadomo, ludzie przejedzeni, ale może te treningi pomogą, żeby prezentować się pozytywnie, a do tego jeszcze oczywiście te przedstawienia teatralne związane z Bolesławem Chrobrym i z Czechami, które cały czas, cały czas są przygotowywane wraz z odpowiednią scenografią. Myślę, że to wszystko, to wszystko będzie do zobaczenia w ogóle na scenie. Ta scena to też jest taką nowością, bo chyba drugi rok będzie, czy trzeci w, na, w tradycyjnym święcie Rękawki. Sami ocenicie, jak te widowiska będą wyglądać. Ja myślę, że zabawy będzie bardzo, bardzo dużo, a przy okazji też przekażemy bardzo, bardzo dużo wiedzy historycznej związanej z tegorocznym tematem oczywiście.
Jednym z tematów dzisiejszej konferencji prasowej poświęconej tradycyjnemu świętu Rękawki była kwestia dostępności. Już od ubiegłego roku staramy się, aby to święto pod Kopcem Krakusa było jak najbardziej i jak najszerzej dostępne dla każdego, także dla osób ze szczególnymi potrzebami. W tym roku opracowaliśmy przedprzewodnik, który jasno i w prosty sposób przygotowuje uczestników do wzięcia udziału w święcie. Informuje, jak dostać się na teren wydarzenia i jakie, na jakie udogodnienia mogą liczyć osoby odwiedzające. Dodatkowo w punkcie informacyjnym dyżury pełnić będą tłumacze polskiego języka migowego oraz asystenci osób z niepełnosprawnościami, którzy będą pomagać w dotarciu na teren wydarzenia, a także w poruszaniu się po terenie, który, jak wiemy, jest dosyć nierówny i trudny. Dodatkowo o godzinie siedemnastej zapraszamy na dwa spacery po terenie wydarzenia. Spacery wyjątkowe, bo interaktywne, które będą łączyć się z możliwością dotknięcia, spróbowania, porozmawiania z rekonstruktorami. Jeden z tych spacerów będzie w całości prowadzony w polskim języku migowym przez Jakuba Studzińskiego, natomiast drugi spacer będzie z audiodeskrypcją na żywo dla osób z niepełnosprawnością wzroku.
Dodatkowo wszystkie osoby, które poczują się przytłoczone, przeciążone liczbą bodźców, z którymi można mieć kontakt na tradycyjnym święcie Rękawki, zapraszamy do namiotu wyciszenia, gdzie będzie można odetchnąć em, i odpocząć od zgiełku wczesnośredniowiecznej osady. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkie osoby, także te ze szczególnymi potrzebami, pod Kopiec Krakusa we wtorek dwudziestego drugiego kwietnia.
W związku z tradycyjnym świętem Rękawki w tamtym roku miałam przyjemność stworzyć grę opartą na mitologii Słowian. Tutaj mamy te karty, także bardzo Państwa zachęcam do gry. Gra jest oparta na słowiańskich wierzeniach i po konsultacji z drużyną Wojów Wiślańskich Krak zostały stworzone ilustracje wojów i Słowian oraz dzięki podaniom i legendom udało nam się stworzyć również postacie słowiańskich demonów. Bardzo Państwa zachęcam do gry i cieszę się, że mogłam współtworzyć ten gadżet. Mam nadzieję, że będzie się Państwu miło grało. Te i inne gadżety będą mogli Państwo zakupić na tradycyjnym święcie Rękawki w tym roku.